W tym wykładzie chciałbym zająć się kolejnym elementem polskiego mesjanizmu, mianowicie misjonizmem, czyli przekonaniem, że różne narody, w szczególności naród polski, mają pewne zadania w historii świata. Nazywam się Paweł Rojek, serdecznie zapraszam. Rozróżnienie między mesjanizmem a misjonizmem wprowadził sławny rosyjski filozof Mikołaj Bierdiajew. Opublikował pracę poświęconą słowianofilstwu rosyjskiemu i kontrastował tam słowianofilów, czyli Chomiakowa, Kiryjewskiego i innych autorów dziewiętnastowiecznych, z polskimi mesjanistami i wskazywał, że Rosjanie są misjonist-, rosyjscy słowianofile byli, byli misjonistami, ale nie byli mesjanistami. Dlaczego? Ponieważ uznawali, że Rosja ma pewne zadanie w historii świata, mianowicie to jest przechowanie e, prawdziwego chrześcijaństwa prawosławnego, natomiast nie, nie, nie wiązało się z tym przekonanie o tym, że to zadanie ma wprowadzić świat w jakąś nową epokę. A to jest coś, co jest kluczowe dla, według Bierdiajewa i według innych komentatorów, co jest kluczowe właśnie dla polskiego mesjanizmu. On, yy, przywołam fragment, bo yy, to rozróżnienie między mesjanizmem a misjonizmem wydaje mi się bardzo istotne. Bierdiajew pisał tak. Często myli się ze sobą i używa wymiennie pojęć mesjanizmu i misjonizmu. Między nimi zachodzi jednak zasadnicza różnica. Mesjanizm jest o wiele bardziej wymagający niż misjonizm. Łatwo się zgodzić na to, że każdy naród ma własną szczególną misję, swoje powołanie w świecie, odpowiadające jego szczególnej indywidualności. Świadomość mesjańska pretenduje jednak do szczególnego powołania, powołania o charakterze religijnym i powszechnym. I tego powołania miało brakować rosyjskim słowianofilom, dlatego uważał ich za zaledwie misjonistów, a za wzór prawdziwego mesjanizmu Bierdiajew uznawał właśnie polskich, polskich mesjanistów z Adamem Mickiewiczem na czele i Cieszkowskim, którego bardzo, bardzo cenił. Według Bierdiajewa dopiero Włodzimierz Sołowiow, wielki rosyjski filozof końca dziewiętnastego wieku, był prawdziwym rosyjskim mesjanistą, czyli kimś, kto był przekonany o tym, że to powołanie Rosji ma, ma znaczenie uniwersalne i prowadzi do globalnej przemiany, przemiany świata w duchu, w duchu chrześcijańskim. To rozróżnienie Bierdiajewa spopularyzował bardzo Andrzej Walicki, wielokrotnie już przywoływany tutaj badacz, historyk idei. I on właśnie pokazywał, że sama, samo uznanie misji jakichś narodów nie musi być automatycznie, nie musi się wiązać automatycznie z mesjanizmem. Mesja, mesj, mesjanistyczna misja jest dopiero wtedy, gdy dotyczy ona przemiany rzeczywistości, tego właśnie budowania Królestwa Bożego na ziemi, czy tego, czy te, czy tego millenaryzmu, co musi mieć inspirację religijną. Samo to, że uznajemy pewne misje poszczególnych narodów, to jest jeszcze za mało, żeby mówić o, o takim pełnoprawnym, pełnoprawnym mesjanizmie. Przypominam, na jednym z poprzednich wykładów mówiłem, że z kolei dla tej, tego nurtu teologii narodu to akurat misjonizm jest traktowany jako definicyjny dla mesjanizmu, że to jest jakby coś, co, coś, co jest na, na, najważniejszym składnikiem. Zanim przejdę dalej, to chciałbym zwrócić uwagę na to, że istnieje wiele wizji polskiej historii, nie tylko polskiej, w której mamy do czynienia z misją Polski, misją Polaków, natomiast ta misja nie ma charakteru, jakiegoś szczególnego charakteru religijnego. No, nie, nie wiem, przypomnę to jedno hasło, prawda, za wolność naszą i waszą, tak, z, z, z powstania listopadowego, które potem przenika całą polską historię. I to jest takie popularne przekonanie, że no jakby jakąś szczególną, szczególną rolą Polski w dziejach jest, jest walka o wolność, o wolność własną, jeśli się da, to też o wolność sąsiadów, na różnych frontach, prawda? To jest coś, co wraca z uporem wraca w polskiej historii, taka sam, samo rozumienie nas samych, rozumienie nas samych właśnie jako kogoś, kto niesie tą, tą wolność, walczy o swoją, walczymy o swoją wolność, a przy okazji, przy okazji walczymy z tyraniami na całym świecie. To jest coś, co głęboko przenika polską, polską kulturę. Taki wyraz to znalazło bardzo wyraźny w dwóch pracach interpretujących polskie dzieje, to znaczy klasycznych takich Duch dziejów Polski Antoniego Chołoniewskiego i Ku czemu Polska szła Artura Górskiego. To są dwie książki, które ukazały się w tym samym roku, w tysiąc dziewięćset siedemnastym i jakby to nie są książki historyczne, to są takie książki interpretujące dzieje Polski właśnie w kluczu postępu wolności, że Polacy to jest taki naród, który od samego początku umiłował wolność i walczy o tą wolność, wprowadza ją u siebie i jakby chętnie rozszerza to przez, nie wiem, Unię z innymi krajami, prawda, przez pokojową politykę rozszerza to na, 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 w, swoim, w swoim, w swoim otoczeniu. Gdzieś tutaj można by umieścić prometeizm, czyli to, to przekonanie, program pewien z, z, z międzywojnia, polegający na tym, że Polska uznawała się za państwo, które powinno pomagać w, w rozmontowaniu Związku Radzieckiego i uwolnieniu narodów, które Związek Radziecki wchłonął w swojej polityce. No to było działanie, które prowadziło do tego, że Polska wspierała nie tylko ruch narodowy ukraiński czy litewski, ale też, nie wiem, Azerów, Gruzinów, tam jakby na, aż, aż do Kaukazu sięgały, sięgały ambicje polskich prometeistów. To też jakby można by wiązać z takim, z, to, z tym, tym takim ogólnym wyobrażeniem o, o Polakach jako ludziach walczących o wolność. Natomiast no, tamto się też wiązało z, z, z analizą interesów. Tak? Znaczy interes geopolityczny, polega, geopolityczny Polski był rozpoznawany w ten sposób, że naszym zadaniem jest rozmontowanie grożącego nam Imperium Sowieckiego, a to najlepiej zrobić przez podzielenie go po szwach narodowych, to znaczy przez wzmacnianie ruchów narodowościowych, które tam są wewnątrz, wewnątrz imperium. I w tym sensie misjonizm, taki rozumiany niereligijnie, poza tym kontekstem millenaryzmu, to jest, to jest coś, co też występuje powszechnie w wielu innych, w wielu innych narodach. Nie wiem, Stany Zjednoczone, Francja, Rosja, tak? Wiele współczesnych krajów, Niemcy przecież też, tak? Chociaż mogą się tego wypierać, ale ma pewne przekonanie, że, że pewne wartości, które, według których żyją, mają charakter uniwersalny i starają się promować, promować na świecie. To nie jest, to nie jest nic, nic wyjątkowego. Natomiast tym, co jest charakterystyczne dla mesjanistycznego misjonizmu, to jest właśnie powiązanie tej misji narodu z, z jakimś ogólnym procesem dziejowym, to, teologiczno-politycznym, który dokonuje się, dokonuje się w historii, który polega na tym, że historia coraz bardziej jest kształtowana według pewnych zasad religijnych. To, to co polscy mesjaniści nazywali budowaniem Królestwa Bożego. Chciałbym przedstawić tutaj dwie sprawy, mianowicie po pierwsze spróbować zrekonstruować jakby teologiczne podstawy polskiego misjonizmu. Mianowicie warunkiem mówienia o misji narodów jest uznanie, że narody w ogóle istnieją i że się czymś różnią od siebie i dlatego mają, z różnorodności narodów wynika pewien podział pracy w historii. I to wymaga pewnej teologi- teologicznego uzasadnienia istnienia narodów, teologicznej analizy tego, czym są, czym są narody. I to jest, no, nazwijmy to teologia narodów, jakby ukryta w tych twierdzeniach pols- polskich romantyków już od samego początku pewna wizja teologiczna, religijna wizja tego, czym są, czym są narody. Nie tylko naród polski oczywiście, ale wszystkie narody. A druga kwestia, którą chciałbym, której chciałbym się przyjrzeć, to jest, to jest próba takiego uporządkowania, na czym ta misja Polski mogłaby polegać w dziejach. I to nie będę wszystkich koncepcji analizować, ale parę z nich chciałbym omówić i pokazać, jakby jak przykładowo, czym, czym Polska mogłaby służyć procesowi historycznemu, co takiego mogłaby dokonać.
Zacznę od, od teologii narodów. Może, <laughs> może żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, to nie chodzi o to, że, że Polska lub jakikolwiek inny kraj jest w jakiś szczególny sposób wybrany, podobnie jak wybrany był Izrael w starożytności. Tak? Stosunek, stosunek Jahwe do Izraela był absolutnie szczególny. To był naród wybrany spośród innych, nie na podstawie zasług, tylko no, z powodu gestu, boskiego gestu wybrania. I to nie o to chodzi, że Polska czy jakikolwiek inny naród jest w ten sposób wybrany. Dziedzicem tego wybraństwa ze Starego Testamentu jest oczywiście cały Kościół. To cały Kościół jest narodem wybranym, w tym kontynuacją tego narodu mesjańskiego, jakim był, jakim był Izrael w Starym Testamencie. Więc tu nie chodzi o to, że narody są wybierane w taki sposób. To raczej chodzi o to, że, że narody mają pewną rolę w procesie, w procesie dziejowym, w procesie wchodzenia, w procesie objawienia, które realizuje, realizuje się w dziejach. I przy czym jakby są, dwa, są dwie skrajności, między którymi znajduje się taka no, dojrzała teologia narodu chrześcijańska. Jedna skrajność to jest jakiś zupełny ekskluzywizm, znaczy powiedzenie, że jest no właśnie jeden naród wybrany, do którego Bóg przemawia, a wszystkie inne są, są pozbawione tej, tej relacji. Ekskluzywizm. Na pewno nie o to chodzi. Taki jakiś na, ciasny nacjonalizm, który by mówił, że jest tylko jeden naród, który ma uprzywilejowany stosunek, stosunek z Bogiem. Natomiast dru- drugą skrajnością jest um, takie abstrakcyjne oderwanie chrześcijaństwa w ogóle, w ogóle od jakichkolwiek kategorii narodowych. Coś takiego pojawia się na przykład w, Starym, w Nowym Testamencie, gdy tam mówimy, że prawda, w Kościele nie ma już ani Żyda, ani Greka, ani tych wszystkich, te wszystkie różnice gdzieś zostały zamazane. Natomiast to jest raczej reakcja na ten, na ten żydowski ekskluzywizm Starego Testamentu i poszukiwanie jest nowa wspólnota, natomiast ta wspólnota, tam jest jakieś miejsce dla kategorii, dla, dla, dla narodów, tak? Dla, w końcu tam jest wezwanie, żeby chrzcić narody, tak? To, Ewangelia kończy się wezwaniem do chrzczenia narodów, nie tyle poszczególnych ludzi, co raczej do ewangelizacji podmiotów kultu, do ewangelizacji tych całych, całych zbiorowości. Więc jest, jakaś, jest jakieś miejsce narodów, ludów czy języków w, w tej całej, w całej, w całej ewangelicznej wizji. Prawda jest taka, że jednak w teologii przez wiele stuleci to nie był, delikatnie mówiąc, główny przedmiot zainteresowania. To znaczy dominowała taka wizja Kościoła jako wspólnoty, która jest ponadnarodowa i raczej, zwłaszcza w dziewiętnastym wieku, na, Narody były traktowane jako coś, co generalnie jest groźne dla, dla, dla misji Kościoła. Oczywiście to miało też powody czysto polityczne, znaczy walka papies- państwa kościelnego z rodzącym się włoskim ruchem narodowym. Natomiast generalnie te kategorie narodowe i, i zróżnicowania kulturowe były traktowane, jako, traktowane nieufnie, jako coś, co raczej przeszkadza niż coś, co może pomagać w, w, w rozwoju Kościoła. Nie wiem, no papieże nie mieli narodowości, tak? Znaczy, nawet jeżeli pochodzili z Włoch czy z jakichś innych krajów, no to jakby nie, to, to nie chodziło o to, że mają wnosić jakieś swoje doświadczenie do Kościoła. Nie, to byli, to byli ludzie, którzy odrywali się od tego, od tej gleby i jakby służyli Kościołowi rozumianemu w taki dosyć, dosyć abstrakcyjny, dosyć abstrakcyjny sposób. Na tym tle można zobaczyć, jak, jak bardzo oryginalne były te pomysły romantyczne, ponieważ tam wizja była taka ludzkości jako pewnego um, zbiorowiska zbudowanego z narodów, które różnią się między sobą i, cała, i każdy z nich jest elementem pewnej układanki, która jest niezbędna do pełni, którą tworzy Kościół, Kościół rozumiany jako no, taka idealna, idealna ludzkość. I teraz każdy naród był traktowany jako niezastępowalny element tego, tej, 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 tej całości. Tam są bardzo ciekawe, powracające u wielu autorów te same metafory. Zresztą to też nie jest, to nie jest jakaś wyjątkowa wizja dla... To jest ogólnie typowe dla dziewiętnastowiecznego romantyzmu, to, to, to też jest, pojawia się w, w myśli niemieckiej, nie, nie tylko u Polaków. No właśnie, metaf- metafory są takie. Krasiński pisze tak w Przedświcie, że każdy naród jest tworem Bożym i każdy z nich ma określone miejsce w niebiańskiej symfonii. Tak? Ludzkość, Kościół rozumiana jest jako, nie jako jakaś jednolit, jednolita, homogeniczna wspólnota, tylko raczej jako coś, co jest zbudowane z pewnych, z pewnych większych elementów. Te elementy to są narody i one tworzą razem, tworzą coś harmonijnego. Są różne narody tworzące symfonię. Symfonię, czyli współbrzmienie, tak? Że te poszczególne kultury tworzą pewną mozaikę, tworzą pewną organiczną całość, w której każdy ma swoje miejsce. Um, Kajsiewicz, czyli jeden z ojców zmartwychwstańców, którzy no, zmartwychwstańcy powstali trochę po to, żeby skanalizować te, ten ruch, który rodził się na emigracji polskiej, utrzymać go przy, przy kościele, przy, ale jednocześnie przejęli bardzo wiele intuicji i oczyścili je i rozwinęli intuicji mesjanistycznych, które były rozpowszechniane na emigracji. Kajsiewicz pisał tak, że Każdy naród jest jakby osobnym tonem wielkiej harmonii Bożej odgrywającej się w dziejach świata. Znowu metafora muzyczna, tak, że różne dźwięki tworzą harmonię, tak samo różne narody tworzą, tworzą wspólnotę Kościoła czy ludzkość. I inna metafora, gwiazdą osobną wielkiej konstelacji idei boskich o ludzkim rodzaju. Tak? To jest, każdy naród jest, jest pewnym elementem tego gwiazdozbioru. Tak? Znaczy, two, narody tworzą pewną, znowu, pewną konstelację, w której każdy z nich ma, ma swoje wyjątkowe, wyjątkowe miejsce. To pokazuje jakby, że zdaniem romantyków każdy naród, oczywiście w szczególności polski, ma pewną rolę, różni się od innych, jest potrzebny do tej, do tej pleromy, do tej pełni wyrażającej całe doświadczenie, całe doświadczenie ludzkości. Oczywiście w tym był pewien ukryty, ukryty sens, ponieważ zniknięcie jakiegoś narodu, czy rozbiory, tak, upadek Polski, to jest, to jest zniszczenie tej harmonii. To jest to, że jakiś naród przestaje, przestaje brzmieć w tej symfonii i wobec tego to jest pewna niesprawiedliwość. To jest coś, co wymaga, wymaga odtworzenia, wymaga no, oczywiście przy, przywrócenia Polski na mapę, na mapę, na, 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 na mapę Europy, właśnie po to, żeby ludzkość miała wszystkie te, wszystkie te, te, te dźwięki brzmiały, brzmiały tak jak, tak jak należy. Natomiast to docenienie, docenienie roli narodowości, czy roli kultur, szerzej, szerzej mówiąc kultur, to jest coś, co gdzieś w teologii dokonało się tak naprawdę dopiero w dwudziestym wieku. Mamy to bardzo wyraźnie obecne na, na Drugim Soborze Watykańskim, gdzie jest jakby dostrzeżenie tego, że człowiek zanim wchodzi, we, znaczy zanim jednostka wchodzi w, w organizm Kościoła, we wspólnotę Kościoła, to jest kształtowana w jakimś środowisku kulturowym, który ma, zazwyczaj ma charakter narodowy. Jest pewien język, są pewne obyczaje, jest pewna historia, jest pewne tradycje, które są włączone do tej wspólnoty, do tej wspólnoty Kościoła. Kościół nie, nie wymaga tego, żeby się tego pozbyć, tylko wymaga tego, żeby to zostało oczyszczone i włączone do, do wspólnego skarbca. Oczywiście kontekst tej dwudziestowiecznej teologii narodu, e, zawartej na przykład w dokumentach soborowych, jest, e, jest już trochę inny. Tak? Tu chodzi, e, to jest już proces dekolonizacji, tu chodzi o ludy, zwłaszcza w trzecim świecie, które, którym, którym chce się pokazać, że bycie chrześcijaninem, bycie katolikiem nie musi oznaczać rezygnacji ze swojej tożsamości, wręcz przeciwnie, to jest coś, co tą tożsamość oczyszcza, podnosi na wyższy poziom i generalnie wzbogaca, wzbogaca cały, cały Kościół i całą, całą ludzkość. Natomiast no, to jest coś, co polscy romantycy wiedzieli, wiedzieli sto lat wcześniej. Tak? To jest, to jest coś, co oni odczuwali bardzo, bardzo mocno. Zwróciłbym uwagę na, na taki dokument, może nie, nie, nie aż tak dobrze znany, dekret z Drugiego Soboru Watykańskiego Ad Gentes Divinitus, gdzie jest powiedziane bardzo wyraźnie, że każdy naród to, to jest pewien szczególny sposób myślenia i postępowania, który uosabia pewien charakter i że bardzo wyraźnie, tak, że y, Co prawda Kościół, teraz cytuję, nie wiąże się w sposób wyłączny i nierozdzielny z żadną rasą czy narodem, to jednak może nawiązywać łączność z różnymi formami kultury, przez co bogacą się zarówno sam Kościół, jak i różne kultury. To jest bardzo wyraźnie jakby ten sposób myślenia, który był zawarty w polskim romantyzmie. Narody mają pewną wartość z punktu widzenia teologicznego, wzbogacają, są wyrazem pewnego doświadczenia, wzbogacają, wzbogacają, wzbogacają Kościół. I to, powtarzam, to było coś, co bardzo wyraźnie rozumieli już w połowie dziewiętnastego wieku polscy, polscy filozofowie, polscy poeci, polscy kaznodzieje. Na czym miałaby polegać ta szczególna misja Polski? Co by było, co miałoby być tym, tym zadaniem, tym, tym szczególnym wkładem Polaków w, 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 w proces historyczny, który toczy się, toczy się, toczy się w świecie? No to mamy szereg różnych propozycji, które zazwyczaj polegają na tym, że staramy się spojrzeć na dzieje Polski, na naszą, ci, ci autorzy próbowali spojrzeć na dzieje Polski, na ówczesną sytuację historyczną i wydobyć z nich, jakby zrekonstruować na tej podstawie jakieś, jakieś szczególne cechy polskiego charakteru, czy szczególne cechy polskiego sposobu życia, które miały być tym, co odróżnia Polaków od innych narodów i co na podstawie czego można zrekonstruować tą misję. Tu bym przywołał znowu zmartwychwstańca wybitnego, ojca Piotra Semeneńkę, bardzo ciekawego autora, głębokiego filozofa, też niestety słabo znanego z tego, ze swojej filozofii. On napisał takie krótkie dziełko, które nazywa się Wyższy pogląd na historię Polski. Myśl Boża w jej dziejach. Taki, taki jest tytuł. I on tam dokładnie próbuje właśnie podjąć się tego zadania rekonstrukcji zadania Polski, e, Polski w dziejach. I on <clears throat> wskazuje jakby takie trzy, trzy poziomy. Poziom wewnętrzny, dotyczący tego, jak Polska ma się rządzić sama, sama w sobie. Poziom lokalny, to znaczy otoczenia polskiego, co, jak Polska ma, jak, jak, jaka Polska ma mieć relacje ze swoimi sąsiadami, oraz globalny, jaka jest rola, co jest zadaniem Polski w, w, jakby w skali ogólnoludzkiej. Więc jeśli chodzi o, o wewnątrz, to zadanie jest bardzo proste. Polacy, no, podobnie jak inne narody, jest powołani, są powołani do tego, żeby być narodem chrześcijańskim. To znaczy, żeby być, żeby być na, narodem, społeczeństwem, w którym chrześcijaństwo nie jest traktowane tylko jako jakiś element wewnętrznego życia człowieka, jako, jako wewnętrzne przekonania, wewnętrzne uczucia, wewnętrzne cnoty, które kształtujemy, czy osobista relacja z, z, z Bogiem, życie sakramentalne i tak dalej, i tak dalej, ale jest to traktowane jako coś, co ma wpływać na kształt życia zbiorowego. Tak, to jest naród chrześcijański, to jest naród, który ma chrześcijańskie prawa, chrześcijańskie obyczaje, chrześcijańskie sposoby gospodarowania, chrześcijańską edukację i tak dalej, i tak dalej. Tak? Oczywiście chrześcijaństwo tu jest rozumiane nie w taki wąski, jakiś klerykalny czy, czy sztywno-wyznaniowy sposób, to jest raczej coś, co ma być um, za każdym razem, to oni wszyscy podkreślali, że to ma być na zasadzie wolności, tak? Że jednym z elementów e, nauczania chrześcijańskiego jest wolność sumienia i wolność jednostek, więc to, to nigdy nie ma być coś przymusowego, to nie ma być no, kontrastowane właśnie z tym knutem rosyjskim, który wprowadza e, wartości za pomocą przemocy, a tu ma być, tu ma być, to ma, to ma być um, swobodne realizowane, swobodne realizowanie chrześcijaństwa w, w życiu społecznym i politycznym. To jest, to jest ten wymiar wewnętrzny. Jeśli chodzi o otoczenie, to Semenenko pisze, że zadaniem Polski jest skupić wszystkie plemiona i uczynić chrześcijańskimi i katolickimi, stworzyć niejako Bogu i Kościołowi świat słowiański. Bardzo ciekawa myśl, mówiąca o tym, że Polska ma jakieś zadanie dotyczące swoich własnych sąsiadów i Semenenko widział to w przeszłości Polski, znaczy cały ten zdumiewający do proces unijny, który ty, realizował się w dziejach Polski, czyli unie zawierane zresztą z różnymi podmiotami w, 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 w dawnej Polsce, to jest coś, co Semenenko interpretuje jako właśnie tę próbę jednoczenia organizmów politycznych dookoła, dookoła Polski, po to właśnie, żeby ten ideał narodu chrześcijańskiego też rozprzestrzeniać wokół siebie, tak? Ale nie przez przemoc, nie przez podboje, nie knutem, tylko właśnie miłością i, jak, nie wiem, nazwalibyśmy może dzisiaj partnerstwem, tak? Znaczy takim przyjmowaniem do pewnej wspólnoty, w której, w której, w której zachowywana zostaje równość podmiotów. I wreszcie globalny poziom, najwyższy, i to jest znowu coś, co jest wspólne dla, pewnie dla każdego narodu chrześcijańskiego, to jest zaprowadzić na ziemi, o ile to być może, doskonałe chrześcijańskie społeczeństwo. I to jest to, co lokalnie jest realizowane wewnątrz narodu oraz w jego otoczeniu. Ostatecznie horyzontem jest cała ludzkość, która ma realizować, ludzkie, ma realizować chrześcijańskie społeczeństwo w skali, w skali globalnej. Ciekawe, że takie rzeczy, które jakby na pierwszy raz, na pierwszy rzut oka nam się rzucają, gdy myślimy o, o, o misji Polski, czyli tam, nie wiem, przedmo, przedmurze chrześcijaństwa, obronę przed tam Turkami i tak dalej, to Semenenko pisze o tym, ale w taki sposób raczej na, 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 drugim, na drugim tle. Tak? Że fundamentalna jest ta pozytywna misja budowy chrześcijańskiego społeczeństwa, narodu, państwa wewnątrz i łączenie, integrowanie, integrowanie sąsiadów jako szczególny jakiś rodzaj zadania, który jest rekonstruowany na podstawie naszej, naszej, naszej historii. Ja myślę, że to można troszeczkę uporządkować i znowu tutaj Jak zwykle w takich sytuacjach przydaje się tabela. To znaczy możemy rzeczywiście pokazać, że są dwa wymiary misji. Jeden, jeden wymiar to jest, to jest pytanie, czy misja jest do środka, do wewnątrz czy do zewnątrz. To jest terminologia używana często przez tych autorów z kręgu teologii narodu. Ad intra lub ad extra. Ad intra misja to jest to, co my mamy robić u siebie w świecie, a ad extra to jest to, co mamy robić wobec sąsiadów i całej ludzkości. A drugi wymiar to jest wymiar pozytywny i negatywny. Czy to chodzi o robienie czegoś, czego jeszcze nie ma? To jest pozytywny, czyli jak przemienianie czegoś, przemiana świata, tworzenie jakichś nowych instytucji, czy coś takiego. Albo czy chodzi o negatywny sens, raczej bronienia tego, co jest. I to jest, to jest, to jest wymiar jakby no nie, nie tyle no taki awangardowy, tylko powiedzmy konserwatywny, że już są pewne instytucje i raczej chodzi o to, żeby, żeby, żeby tego bronić. Jeżeli, jeżeli połączymy te dwa wymiary, do wewnątrz i do zewnątrz oraz bie, pozytywnie i negatywnie, czy tam aktywnie i biernie, no to otrzymujemy jakby cztery takie rodzaje sposobów, sposoby myślenia o misji, o misji Polski. Do środka i pozytywna to jest oczywiście, no to jest to przemiana naszego własnego społeczeństwa, naszego własnego narodu. To jest to budowanie tego zalążka Królestwa Bożego na ziemi, jakkolwiek to brzmi pompatycznie, ale wiemy, że to chodzi o, że to chodzi, już wiemy, że to chodzi o y, takie o kształtowanie praw, kształtowanie zwyczajów, kształtowanie sposobu życia, żeby, żeby to było bardziej chrześcijańskie. I to jest jakby wewnątrz, wewnątrz kraju. Może to być rozciągnięte na zewnątrz i tutaj jest ten proces unijny, ten, który fascynował historyków i zawsze się pojawia, gdy mowa jest o osobliwościach polskiej historii. Natomiast negatywny sens, zewnętrzny zwłaszcza, to jest ta obrona, to co Sarmaci tak się tym szczycili, prawda, że zadaniem Polski jest obrona chrześcijaństwa przed, przed nawałą turecką, prawda, to, to, to przedmurze chrześcijaństwa to jest też jakiś rodzaj misjonizmu, ale chciałbym bardzo zwrócić uwagę na to, że to jest misjonizm o charakterze negatywnym czy, czy biernym. Tak? To nie jest, to nie jest, to jest coś, co także pojawia się w mesjanizmie, ale to nie jest, to nie jest fundament. Fundamentem jest pozytywna przemiana, a nie chronienie tego, co już jest. Oczywiście to, ta ochrona często, często już jakby no, może się wiązać z przekonaniem, że już u nas jest już wszystko świetnie, tylko zaraz wystarczy to bronić. Nie, nie. Raczej ten impuls mesjanistyczny był bardzo, był bardzo rewolucyjny. To nie chodziło o obronę tego, co jest, ale raczej o tworzenie czegoś, przemienianie i robienie czegoś, co, co jeszcze nie, nie, nie miało, nie miało precedensów. Więc ten wymiar konserwatywny zazwyczaj był gdzieś w tle, a tak naprawdę chodziło o, ten, o, o, tworzenie, o tworzenie czegoś nowego. Tyle jeśli chodzi o misjonizm mesjanistyczny. W następnym odcinku zajmę się pasjonizmem. Dziękuję bardzo.